Jazda na rowerze a zdrowie i kondycja. Jazda na rowerze to popularna forma aktywności fizycznej, która przynosi liczne korzyści zdrowotne. Nie tylko stanowi przyjemny sposób spędzania czasu na świeżym powietrzu, ale także wpływa pozytywnie na nasze zdrowie i kondycję fizyczną. W tym artykule przyjrzymy się, jakie dokładnie korzyści niesie ze sobą ta aktywność. Wzmacnianie mięśni i stawów. Jazda na rowerze angażuje wiele grup mięśniowych, w tym mięśnie nóg, ud, pośladków i mięśnie rdzenia. Regularna jazda na rowerze pomaga wzmocnić te mięśnie, co przyczynia się do lepszej stabilizacji stawów i zapobiega urazom. To również doskonały sposób na budowanie siły i wytrzymałości mięśniowej. Poprawa kondycji sercowo-naczyniowej. Jazda na rowerze to efektywna forma treningu aerobowego, która wspomaga zdrowie serca i układu krążenia. Regularne pedałowanie zwiększa pojemność płuc, poprawia krążenie krwi i obniża ryzyko chorób serca. Działa to również korzystnie na poziom cholesterolu i ciśnienie krwi. Spalanie kalorii i kontrola masy ciała. Jazda na rowerze jest doskonałym sposobem na spalanie kalorii. Godzina umiarkowanej jazdy może spalić od 400 do 600 kalorii, co pomaga w utrzymaniu lub redukcji masy ciała. Dodatkowo, regularna aktywność na rowerze wspomaga przemianę materii, co ułatwia kontrolowanie wagi. Redukcja stresu. Aktywność fizyczna, w tym jazda na rowerze, ma korzystny wpływ na nasze samopoczucie psychiczne. Wydzielają się endorfiny, które działają jako naturalne przeciwwagi dla stresu i depresji. Ponadto, przebywanie na świeżym powietrzu i kontemplacja przyrody podczas jazdy na rowerze może być relaksujące i pomagać w redukcji stresu. Poprawa koordynacji i równowagi. Jazda na rowerze wymaga skoordynowanych ruchów ciała, co poprawia naszą zdolność do utrzymania równowagi i koordynacji. Jest to szczególnie korzystne dla osób starszych, które mogą zapobiec upadkom i utrzymaniu sprawności fizycznej. Łatwy dostęp do aktywności. Jazda na rowerze jest dostępna praktycznie dla każdego, niezależnie od wieku czy poziomu kondycji. Nie wymaga specjalnych umiejętności ani dużego nakładu finansowego. Wystarczy odpowiedni rower i ochota do pedałowania. Sprawdź także, jaki rower elektryczny do 10 000 złotych. Przeciwwskazania do jazdy na rowerze. Jazda na rowerze to aktywność fizyczna, która przynosi liczne korzyści zdrowotne. Jest dostępna dla wielu osób o różnym wieku i poziomie sprawności fizycznej. Jednak istnieją pewne przeciwwskazania i sytuacje, w których jazda na rowerze może być niewłaściwa lub wręcz niebezpieczna. Poniżej omówimy, jakie są główne przeciwwskazania do jazdy na rowerze. Problemy z układem sercowo-naczyniowym. Osoby cierpiące na poważne problemy z układem sercowo-naczyniowym, takie jak choroba wieńcowa, arytmie serca czy niewydolność serca, powinny skonsultować się z lekarzem przed rozpoczęciem jazdy na rowerze. Intensywna aktywność fizyczna może zwiększyć obciążenie serca, co może być ryzykowne dla tych pacjentów. Problemy ortopedyczne. Osoby z poważnymi problemami ortopedycznymi, takimi jak niedawne operacje stawów, złamania kości czy problemy z kręgosłupem, powinny unikać jazdy na rowerze bez konsultacji lekarskiej. Rower może generować duże obciążenia na stawy, zwłaszcza na kolana i kręgosłup, co może pogorszyć istniejące schorzenia. Ciąża. Choć jazda na rowerze może być bezpieczna dla wielu kobiet w ciąży, to nie zawsze jest zalecana. W przypadku komplikacji ciąży, jak nadciśnienie czy krwawienia, jazda na rowerze może być przeciwwskazana. Kobiety w ciąży powinny konsultować się z lekarzem, zanim przystąpią do tej aktywności. Problemy z równowagą. Osoby z zaburzeniami równowagi, które sprawiają, że utrzymanie się na rowerze jest trudne lub niebezpieczne, powinny unikać jazdy na rowerze. Mogą to być starsze osoby lub osoby z zaburzeniami neurologicznymi. Problemy z wzrokiem. Osoby z poważnymi problemami z wzrokiem, które utrudniają prawidłowe widzenie na drodze i reakcję na sytuację, również nie powinny prowadzić roweru. Alkohol i narkotyki. Jazda na rowerze pod wpływem alkoholu lub narkotyków jest niebezpieczna i nielegalna w wielu miejscach. To może prowadzić do poważnych wypadków, dlatego przeciwwskazaniem jest jakiekolwiek spożycie substancji psychoaktywnych przed jazdą na rowerze. Sprawdź także, dlaczego warto kupować rower po sezonie, kiedy rowery są najtańsze. Podsumowanie. Podsumowując, jazda na rowerze to doskonały sposób na poprawę zdrowia i kondycji fizycznej. Regularna aktywność na rowerze przynosi liczne korzyści, w tym wzmacnianie mięśni, poprawę kondycji sercowo-naczyniowej, kontrolę wagi, redukcję stresu i poprawę równowagi. Dla wielu osób jest to nie tylko forma ćwiczeń, ale także pasja i sposób na aktywne spędzanie czasu na świeżym powietrzu. Dlatego warto rozważyć włączenie jazdy na rowerze do swojego codziennego życia. Nie tylko poprawi to naszą kondycję fizyczną, ale także przyniesie wiele radości i satysfakcji. Niestety jazda rowerem nie jest odpowiednia dla każdego. Istnieją pewne przeciwwskazania związane z problemami zdrowotnymi, ciążą, ortopedycznymi czy psychicznymi, które mogą sprawić, że jazda na rowerze stanie się ryzykowna. Dlatego zawsze warto konsultować się z lekarzem przed rozpoczęciem tej aktywności, szczególnie jeśli masz jakiekolwiek wątpliwości co do swojego zdrowia lub kondycji. W ten sposób zapewnisz sobie bezpieczne i przyjemne doświadczenia podczas jazdy na rowerze. Rower górski to niezwykle wszechstronne narzędzie, które pozwala na odkrywanie zarówno dzikich ścieżek górskich, jak i spokojnych leśnych dróg. Jednym z głównych aspektów wyboru roweru górskiego jest rozmiar kół. Wybór ten ma ogromny wpływ na charakterystykę jazdy, komfort oraz zdolności terenowe roweru. W tym artykule omówimy różne rozmiary kół rowerów górskich, ich zalety i wady, aby pomóc Ci podjąć najlepszą decyzję. Wybór odpowiedniego roweru górskiego to kluczowa decyzja dla każdego miłośnika jazdy w terenie. Marka Kross, znana z wysokiej jakości rowerów, oferuje dwie popularne serie rowerów górskich, Hexagon i Level. Oba modele mają swoje unikalne cechy i zalety, które wpływają na doświadczenie jazdy. W tym artykule przyjrzymy się bliżej tym dwóm seriom i postaramy się odpowiedzieć na pytanie, który z nich może być lepszym wyborem dla Ciebie. Współczesny świat rowerów oferuje mnóstwo różnych rodzajów i stylów jazdy. Jednak jednym z najbardziej fascynujących i wszechstronnych wyborów jest rower gravelowy. Gravel stał się nie tylko modą, ale także prawdziwą rewolucją w świecie kolarstwa. W tym artykule przeanalizujemy, dlaczego warto rozważyć zakup roweru gravelowego, jakie są jego zalety, a także jakie są główne różnice między rowerem gravelowym a innymi typami rowerów.